Dyrektor liceum we Wrocławiu usunął drzwi w łazience, bo jeden z napisów dotyczył jego. 28-letni Ukrainiec pogryzł radiowóz w Sochaczewie. 19-latek aresztowany za wandalizm po tym, jak wygadał się ChatowiGPT. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer 10. Dyrektor liceum ogólnokształcącego numer 12 we Wrocławiu zdemontował drzwi w męskiej toalecie, bo ktoś na nich brzydko o nim napisał. Hasło Jasku, Jasku, ty stary tak zdenerwowało mężczyznę, że za karę postanowił zdjąć pomazane drzwi, ponadto zagroził, że jeśli sprawca się nie przyzna, to znikną również wszystkie drzwi w kabinach. Lokalne media okrzyknęły sprawę aferą toaletową. Uczniowie przyznają, że atmosfera w szkole jest napięta, choć nie kryją rozbawienia reakcją dyrektora. Na ścianach pojawiły się nawet rebelianckie kartki wzywające uczniów, aby nie dali się antyartystycznej propagandzie. Jeżeli ulegniecie, gubernatorstwo będzie wiedziało, że może nami pomiatać. Zabiorą nam toalety, nieprzygotowania, a nawet przerwy. Czy chcecie żyć ulegli, pomiatani, nędzni? Jak piszą internauci, reakcja dyrektora każe mi sądzić, że treść napisów była prawdziwa. Pan dyrektor chyba nigdy nie słyszał o efekcie Streisand. Brawo, teraz będzie śmierdziało nie tylko w toalecie, ale też na korytarzu. I biorąc pod uwagę kolejny komentarz, przez brak drzwi to w najlepszym przypadku. W Częstochowie parę lat temu była podobna sytuacja i ktoś w proteście narobił do kosza na korytarzu. Numer 9. Straż Graniczna wydaliła z Polski Ukraińca, który w Sochaczewie pogryzł radiowóz. 28 września policjanci z Teresina pod Sochaczewem zostali wezwani do nietrzeźwego Ukraińca, który awanturował się ze swoimi rodakami. Mężczyzna nie chciał się uspokoić nawet po przeprowadzeniu do radiowozu. Swoją złość postanowił wyładować na drzwiach pojazdu, chwytając zębami za gumową uszczelkę i odgryzając jej fragment. Dodatkowo zarysował karoserię. Jak podkreśla policja, policyjne radiowozy służą w różnych warunkach i widziały już naprawdę wiele. Mają ze sobą setki interwencji, również tych trudnych, oraz transport różnych osób. To chyba jednak pierwszy w Polsce przypadek, aby radiowóz został pogryziony. Sytuacja bardzo rozbawiła internautów. Radiowozowi grozi teraz seria bolesnych zastrzyków w podwozie. Miał wyleczone zęby za darmo na NFZ, to gryzł. Skubani próbują już wszystkiego, aby dostać się na front. Prawdziwi patrioci. Walczą z Rosją i polską policją za Polaków. Obywatel Ukrainy został umieszczony w policyjnym areszcie i w komendzie w Sochaczewie usłyszał łącznie 3 zarzuty. Ze względu na jego dotychczasowe zachowanie na terenie Polski zdecydowano o jego deportacji. W ręce ukraińskiej Straży Granicznej został przekazany już 2 dni później, 30 września. Także teraz tylko czekać na informację o pierwszym przypadku pogryzienia rosyjskiego czołgu. Numer 8. Policjanci z Sopotu zatrzymali 53-letnią mieszkankę Gdyni, która od tygodni kradła spod jednego ze sklepów egzotyczne kwiaty, którymi następnie przyozdabiała posesję. Jak ustalili funkcjonariusze, między 28 lipca a 14 września gdynianka aż 6 razy odwiedzała jeden ze sklepów ogrodniczych w Sopocie. Za każdym razem jej odwiedziny wyglądały tak samo. 53-latka najpierw przyjeżdżała rowerem, aby przeprowadzić rekonesans i wybrać interesujące ją okazy. Następnie, gdy zapadał zmrok, wracała swoim białym BMW i pakowała do niego drogie palmy. Straty oszacowano na 55 tysięcy złotych. W trakcie rozmowy z policjantami tłumaczyła, że wydawało jej się, iż kwiaty nie należą do właścicieli sklepu. Jak ktoś pisze, skoro nie należały do sklepu, to po jakiego przyjeżdżałaś w nocy kraść, zamiast zrobić to w ciągu dnia na legalu przy wszystkich, nikt by i tak nie zareagował, bo przecież nie należą do sklepu.
53-latce za złodziejstwo grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Komunistyczna mentalność, jak stoi na ulicy, to niczyje, komentują internauci. Nie ma ogrodzenia, można brać. To po prostu taka mentalność ludzi. Auto za kilkaset koła, ale kwiatka w doniczce musi ukraść, bo jest Januszem. Numer 7. Lubelscy policjanci zatrzymali 34-letniego mężczyznę, który dzień przed własnym ślubem włamał się do domu na terenie Lublina. Do włamania doszło pod koniec sierpnia w dzielnicy Głusk. Łupem mężczyzny padły słoiki z monetami oraz konsola do gier o łącznej wartości ponad 50 tysięcy złotych. Po blisko miesięcznej analizie zgromadzonego materiału kryminalni w końcu wpadli na trop sprawcy i kilka dni temu zatrzymali go w jednym z mieszkań w Lublinie. 34-latek kompletnie nie spodziewał się wizyty policjantów. No cóż, pewnie myślał, że po ślubie wszystko się zeruje, że policjanci nie będą go już szukać na nowej drodze życia. W jego przypadku nowa droga życia okazała się drogą do więzienia, a jako że to nie pierwszy jego raz, sąd zastosował wobec niego tymczasowy 3-miesięczny areszt. Za włamanie w recydywie grozi mu do 15 lat więzienia. Jak śmieją się internauci, teraz to mu dopiero chłopaki zrobią noc poślubną. Numer 6. Po wielu miesiącach od wprowadzenia segregacji tekstyliów i konieczności wożenia ich do tzw. PSZOK-ów, Ministerstwo Klimatu i Środowiska nazywa regulacje niepraktycznymi i zdradza, jak legalnie wyrzucać ubrania do zwykłych śmieci. Jak donosi portal Warszawa w pigułce, Ministerstwo Środowiska w rozmowie z Polską Agencją Prasową po raz pierwszy użyło słowa niepraktyczne w odniesieniu do własnych regulacji. Co najlepsze, w pewnym stopniu podzieliło się nawet sposobem, jak obejść te przepisy i w legalny sposób wyrzucać tekstylia do czarnych pojemników. Jak stwierdził resort, zanieczyszczone zużyte materiały, które były wykorzystywane na przykład do sprzątania, można w incydentalnych przypadkach wyrzucać do pojemnika na odpady zmieszane. Co to znaczy dla przeciętnego Kowalskiego? Otóż to, iż jeśli stare ubranie, ręcznik czy nawet maskotka zostały zabrudzone w wyniku na przykład mycia nimi podłogi, okien czy nawet samochodu, nie nadają się one już do PSZOK-u i możecie, a wręcz musicie wyrzucić je do zwykłych śmieci. Portal zauważa, że to elegancki sposób na obejście przepisów bez oficjalnego przyznania się do ich niepraktyczności. Resort nie mówi wprost rób ze starych ubrań ścierki, ale interpretacja jest oczywista dla każdego, kto ma problem z segregacją tekstyliów. Internauci na to, socjalizm jak zawsze tworzy problem, aby potem bohatersko je rozwiązywać. Dlaczego nie ma dodatkowych pojemników na tekstylia? Na łapówki pieniądze są, a na pojemniki do starych ubrań już nie? A dzięki teraz wystarczy je zabrudzić i cyk do zmieszanych. Ktoś inny zauważa, że nawet czyste ubrania wrzucone do czarnego pojemnika już raczej czyste by nie były, więc nawet nie ma co sobie głowy zawracać ich brudzeniem. Numer 5. Zaparkowany pod domem w Chinach samochód elektryczny Xiaomi postanowił samodzielnie wybrać się na przejażdżkę. Do zdarzenia doszło 30 września w prowincji Shandong. Właściciel modelu Xiaomi SU7 zgłosił, że jego zaparkowany pojazd nagle się uruchomił i odjechał spod domu, mimo że w środku nikogo nie było. Mężczyzna twierdzi, że natychmiast skontaktował się z obsługą klienta Xiaomi. Według niego producent próbował się tłumaczyć, że auto ruszyło przez zdalne uruchomienie z iPhone'a. Właściciel stanowczo temu zaprzeczył, oświadczając, że jego telefon w tamtym momencie był nieużywany, na czego dowód opublikował pełne nagranie.
Numer 4. Indyjski Sąd Najwyższy nakazał lekarzom poprawić charakter pisma. Sędzia stwierdził, że czytelna recepta medyczna jest prawem podstawowym, bo może decydować o zdrowiu i życiu człowieka. Co ciekawe, sprawa, w której zapadło to orzeczenie, nawet nie dotyczyła pisma lekarskiego. Po prostu sędzia stracił cierpliwość, kiedy spojrzał na raport medyczno-prawny dotyczący pokrzywdzonej i nie był w stanie odczytać z niego ani jednego słowa. Jak napisał w orzeczeniu, w czasach, gdy technologia i komputery są powszechnie dostępne, szokujące jest to, że lekarze wciąż wypisują recepty ręcznie w sposób nieczytelny dla nikogo poza nielicznymi farmaceutami. Sąd nakazał rządowi wprowadzenie do programu studiów medycznych nauki pisma odręcznego i wyznaczył dwuletni termin na wdrożenie recept cyfrowych. Do tego czasu lekarze muszą wypisywać recepty czytelnie drukowanymi literami. Numer 3. Mężczyzna podejrzany o serię napadów w Colorado został zatrzymany po tym, jak spokojnie przechadzał się za ekipą telewizyjną, która właśnie nagrywała o nim materiał. 26 września 32-letni Richard Appelquist, podejrzany o kilka napadów w Idaho Springs, przechodził przez ulicę tuż za reporterem stacji CBS, akurat w momencie, gdy ten na żywo czytał opis sprawcy. Jakby tego było mało, przechodził w dokładnie tej samej bluzie, w której dokonywał napadu i w której nagrały go kamery monitoringu. Reporter był w szoku. Zaraz, to jest właśnie ten facet, o którym dosłownie teraz mówię i którego opisuję na żywo w telewizji. Tymczasem pan Richard z kapturem na głowie zdawał się w ogóle nie przejmować kamerami skierowanymi prosto w jego stronę. Może myślał, że znowu nagrywają materiał o cenach jajek. Ekipa CBS niezwłocznie zatelefonowała na policję, która już w 10 minut zatrzymała mężczyznę i przewiozła go na komisariat. Numer 2. Na irańską telewizję państwową spadła fala krytyki po tym, jak ocenzurowała nogi szwedzkiej i fińskiej minister spraw zagranicznych podczas relacji ze spotkań ONZ. Były to spotkania z ich irańskim odpowiednikiem. Na obu relacjach nogi kobiet zostały zablurowane niczym sąsiadka w reklamie Rutinoscorbinu. Fińska minister przyznała, że nagranie, które wysłał jej jej kolega, początkowo uznała za zabawne, po chwili jednak smutne, bo odzwierciedla smutną sytuację kobiet w Iranie. Sytuację skomentowała również irańska dziennikarka i aktywistka feministyczna. Surrealistyczne. Reżim Iranu zakrył nogi fińskiej i szwedzkiej minister w telewizji państwowej, bojąc się, że ich mężczyźni będą kuszeni. Czy możemy się zgodzić, że jeśli reżim musi ukrywać kostki kobiet, żeby powstrzymać mężczyzn przed grzechem, to nie jest to rząd, tylko akademik napaleńców? Numer 1. 19-letni student z Missouri został aresztowany za wandalizm po tym, jak wygadał się czatowi GPT. W nocy z 27 na 28 sierpnia niejaki Ryan Schaffer w napadzie złości zdemolował 17 samochodów na parkingu pod swoją uczelnią. Powybijał szyby, pourywał lusterka, powgniatał maski i połamał wycieraczki. Nie podano łącznej wysokości strat, ale naprawa jednej tylko Hondy Accord została wyceniona na 2,5 tysiąca dolarów. Jako dowody przeciwko 19-latkowi posłużyły zeznania świadków, dane lokalizacyjne z telefonu, a przede wszystkim jego rozmowa z czatem GPT. Zaledwie kilka minut po akcie wandalizmu 19-latek miał napisać czatowi GPT, że roztrzaskał kilka samochodów, po czym dopytywać, jak bardzo ma przechlapane, czy grozi mu więzienie oraz czy istnieje jakiś sposób, by dowiedzieli się, że to on. Jak śmieją się internauci, typ myślał, że czata GPT obowiązuje tajemnica adwokacka, a więc czat GPT jest konfidentem. Ech, w tych czasach już z nikim nie można porozmawiać. Okej, tym zdradliwym, jak dostępna jest szybsza trasa w Google Maps akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek.
Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!